To jest minifigurka Samukaja, a dzisiaj zaczynamy kolejny odcinek Odklejeńców. Zapraszam! Tak się prezentuje ta minifigurka. Wystąpiła ona tylko w dwóch największych zestawach. Forteca Garmadona, Świątynia Ognia. Jest to dw-, są to dwa największe zestawy. Prawdopodobnie dlatego wynika tak wysoka cena tej minifigurki, a ona kosztuje w okolicach trzystu złotych. Jak się prezentuje minifigurka Samukaja? Jest to minifigurka, która ma cztery ręce. Jest to szkielet, który pojawił się w serialu pilotażowym Lego Ninjago, gdzie był on przy-, wcześniej przywódcą szkieletów. Został on zdetronizowany przez Garmadona, ponieważ kiedy trafił do Krainy Cieni, mieli pojedynek, gdzie Garmadon pokonał Samukaja, używając Spinjitzu. Niestety później Samukai został jego podwładnym, nad czym bardzo ubolewał, co na końcu serialu jest ukazane tym, że go zdradził, kiedy miał do wyboru służyć mu albo wziąć cztery złote bronie. Tylko niestety nie przewidział do tego, że Garmadon doskonale to planował i poświęcił swoje życie na to, żeby Garmadon przedostał się do krainy żywych, wychodząc przez portal, który stworzył on, trzymając wszystkie bronie. Na drugiej są naprawdę dobrze zrobione, tu widzicie, wszystkie detale są, na dru-, są piękne odlewy. Głowa mu się rusza w górę i w dół. Niestety Lego później, kiedy został wyprodukowany Pythor, czyli fioletowy wężon, zrobili mu cały czas otwartą paszczę, co uważam, że wygląda po prostu tragicznie. Tak to właśnie wygląda. No, niestety tutaj Lego się nie popisało. Powinni zrobić mniej więcej tak jak tutaj, żeby właśnie miał otwartą głowę, bo wygląda to bardzo naturalnie i wygląda to bardzo dobrze. Samukai nosił wcześniej wszystkie cztery sztylety. Mamy tutaj takie customowe tutaj zrobione. Samukai powraca w serialu Lego Ninjago. Pojawił on się w specjalnym odcinku Day of the Departed, czyli Święto Umarłych, gdzie powraca on do żywych, mając szansę wrócić do świata żywych, kiedy musiałby pokonać jednego z ninja. W tym przypadku wybrał sobie Jaya. Nie udało mu się i wrócił on do krainy umarłych. Tak wygląda jeszcze jego specjalny, y, specjalna broń, którą mieli wszyscy złoczyńcy w tym odcinku i trzymał on ją przez cały odcinek, chociaż też się pojawia ze sztyletami. I to by było na tyle, także co, jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, drogi widzu, możesz zostawić subskrypcję na dole, tak samo łapkę w górę i dzwoneczek, żeby nie ominęły Cię kolejne materiały. Także ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Cześć!